Zatrzymajcie maszyny drukarskie, odwołajcie pokazy mody w medalionie. Mamy komunikat specjalny z Ciechanowa, który wstrząsnął posadami polskiego showbiznesu bardziej niż inflacja cen masła. Królowa lateksu, cesarzowa wysokich obcasów, kobieta, która do tej pory nawet śmieci wynosiła w pełnym makijażu i na koturnach, Dorota Doda Rabczewska, powiedziała basta. Alert Celebrycki prezentuje raport specjalny Upadek glamuru, czyli Doda w pieleszach. Zapomnijcie o skrzydłach anioła, zapomnijcie o diamentowych gorsetach. Oto Doda, jakiej nie widzieliście. Doda w wersji sauté. Podczas pierwszego aktu przeanalizujemy materiał dowodowy. Spójrzmy na to zdjęcie, które rozgrzało Instagram do czerwoności. To nie jest sesja dla Vogue'a, to sypialnia w rodzinnym domu. W centralnym punkcie pan Paweł Rabczewski, ostoja poskoju, biceps polskiej ciężarówki, człowiek legenda. Leży i emanuje zen. Obok niego mały, słodki piesek, który prawdopodobnie nie zdaje sobie sprawy, że śpi u boku największej gwiazdy pop w Polsce. I wreszcie ona. Bez doczepów, bez sztucznych rzęs, które mogłyby wywołać huragan, w piżamie, która, uwaga, wygląda na wygodną. Doda wygląda tu na 16 lat i co najważniejsze, wygląda na szczęśliwą. Ale to nie obrazek jest tu najważniejszy, to podpis. Doda, znana z ciętego języka, tym razem uderzyła w najczulszy punkt branży. Cytuję: Męczą mnie fancy stroje i ustawione zdjęcia. Powtórzmy to. Męczą ją fancy stroje. Słyszycie ten dźwięk? To dźwięk pękających serc wszystkich stylistów w Warszawie. To dźwięk płaczu projektantów, którzy właśnie stracili swoją muzę. Czy to oznacza, że Doda wyrzuciła wszystkie lateksy na śmietnik? Czy zobaczymy ją na ściance w dresze z ortolionu? To wyznanie to prawdziwy manifest, to krzyk duszy, która ma dość bycia produktem, a chce być po prostu córką swojego taty. Zastanówmy się głębiej. Przez dwie dekady Doda była jak maszyna. Perfekcyjna, błyszcząca, nienaganna. Każde zdjęcie musiało być ustawione. Światło, poza, dzióbek. A teraz? Teraz mamy bunt. To jest ten moment w życiu kobiety, kiedy orientuje się, że nic nie daje takiej satysfakcji, jak zdjęcie stanika po całym dniu i wskoczenie pod kołdrę. Nawet jeśli jesteś Dodą. Zwłaszcza jeśli jesteś Dodą. Wyobraźcie sobie ten ból stóp po 20 latach chodzenia na szczułach. Nic dziwnego, że fancy stroje poszły w odstawkę. Widzimy tu Dodę, która nie musi już nikomu nic udowadniać. Ona już wygrała te igrzyska. Teraz chce po prostu poleżeć z tatą i pieskiem. I to chyba jest najbardziej fancy rzecz, jaką mogła zrobić.
Czyli co? To Hania. Czy tylko świąteczny detoks? Czy może trwała metamorfoza? Czy nowa trasa koncertowa Dody odbędzie się w piżamach? Szczerze? To kupilibyśmy bilet. Jedno jest pewne, Doda domowa zdobyła serca internautów szybciej niż jakikolwiek skandal. Panie Pawle, gratulujemy córki. Doroto, gratulujemy odwagi bycia sobą. A teraz specjalnie dla Was muzyczna interpretacja tego przełomowego momentu. Przygotujcie się na hit, który połączy biesiadę z nowoczesnym brzmieniem. Lecimy z tematem.